Okazja dziś niezwykła, bo nagrody i wyróżnienia w wyjątkowym konkursie, pierwszym organizowanym przez nas, powiatowy konkurs literacki pod nazwą Piaseczyńskie wyzwanie na opowiadanie. To Wam chcemy bardzo serdecznie podziękować za udział w tym konkursie. Dziękujemy też Waszym opiekunom, nauczycielom, rodzicom, tym, którzy wspierali Was w tym konkursie.
Było w czym wybierać. Ja byłam zachwycona i komisja również fabułą, zwrotami akcji, pomysłami, bohaterami, a przede wszystkim tym, że w bibliotece może dziać się tak wiele cudownych i wspaniałych rzeczy.
Wszystkie te opowiadania, wyjątkowe, przepiękne, zarówno te nagrodzone, jak i wyróżnione, będziemy opracowywać w takim papierowym wydaniu. Powstanie książka z waszymi wyjątkowymi opowiadaniami.
Mi jest przede wszystkim bardzo miło, że chcecie pisać, że słowo pisane jest dla was tak samo ważne, jak słowo mówione, że to, co jest powiedziane, to, co jest napisane, zawsze będzie najważniejsze. I tego wam życzę, tych literackich odkryć, tych literackich doznań, żebyście czerpali z tego jak najwięcej radości, satysfakcji.
Bardzo lubię tematykę rycerzy i ogólnie ludzi, którzy mają miecz zawsze przy sobie, podróżują na koniu. Postanowiłem, że napiszę opowiadanie o zakonniku. Piszę trochę, ale to pierwszy raz, kiedy rzeczywiście coś napisałem do konkursu jakiegokolwiek. Jak najbardziej wezmę udział w kolejnym konkursie, jeśli się zdarzy taka okazja.
To znaczy, moje opowiadanie jest takim bardziej thrillerem, horrorem. I to są takie klimaty, które mnie interesują. Opowiadają o duchu dziewczynki, który powraca do biblioteki. Ale więcej nie będę zdradzać. Jeżeli chodzi o moją pasję pisania, to tak naprawdę od dziecka lubiłam pisać, a osobą, która najbardziej motywuje mnie do pisania, były na pewno moje cudowne nauczycielki polskiego, które chciałam teraz pozdrowić. Moja mama i moja siostra, która była tutaj dzisiaj ze mną. Bardzo często przychodzę do biblioteki, uważam, że księgozbiór jest naprawdę bogaty i mogę wypożyczyć wiele ciekawych książek.
Ja w ogóle uwielbiam wszelkiego rodzaju konkursy i wszelkiego rodzaju aktywności związane z literaturą i z pisaniem. Taka działalność człowieka, ta kreatywna działalność człowieka, która pozwala nam w najpełniejszy sposób, przynajmniej w moim rozumieniu, w najpełniejszy sposób wyrazić nasz stosunek do rzeczywistości. Są po prostu naprawdę bardzo dobre prace. Bardzo serdecznie dziękuję, że mogłam je przeczytać. Dziękuję Wam, organizatorom, i dziękuję Wam, uczestnikom, że takie fajne doświadczenie mnie spotkało. No i oczywiście serdecznie gratuluję.
Bardzo się cieszę i myślę sobie, że to jest taki moment, kiedy mogę powiedzieć, że warto zawsze marzyć, sięgać po marzenia I jeśli czujemy się w czymś mocno, to je po prostu spełniać. Lubię zagłębiać się w różne światy, lubię tworzyć, naprawdę lubię książki.
I napisałem takie opowiadanie, może troszkę dołujące, ale ponieważ wcześniej już pisałem opowiadania o słuchowisko o Piasecznie, o historii Piaseczna, napisałem opowiadanie o Piasecznie troszkę takie humorystyczne, troszkę takie przygodowe, więc teraz postanowiłem napisać opowiadanie o Piasecznie smutne. No i jak się okazuje, ktoś je docenił.
Na pewno weźmiemy udział w konkursach biblioteki w Piasecznie.
Ja strasznie lubię pisać po prostu. O.
My proponujemy Wam także udział w wyjątkowych warsztatach, warsztatach pisarskich. To też dla Was cenna nagroda i skorzystacie z niej. I mam nadzieję, że kiedyś Państwo jeszcze będą kontynuować tą swoją pasję pisarską. Bardzo Wam serdecznie dziękujemy i jeszcze raz gratulujemy. Mam nadzieję, że za rok również w takim gronie, a może nawet większym się również spotkamy.